No dobrze. Walka tu na pierwszym piętrze da nam do wiadomości, na jakim piętrze was umieścić. A teraz zasady.
Cholera, zaraz rozsmaruje mnie tym bebechem.
Toż to widok pierwsza klasa. Raz po mordzie i jest kasa.
Dlaczego się na to zgodziłem?
Będziemy musieli wystąpić pod przezwiskami, bo jesteśmy za młodzi, żeby wziąć udział w turnieju.
Czy nie mówiłeś, że wziąłeś w nim udział, jak miałeś sześć lat?
Ta, oni uwierzą w cokolwiek im powiesz. Nawet gdybyś pisał coś w stylu Król Mrówek czy inny nonsens.
W porządku, macie tu formularze zgłoszeniowe. Proszę o upewnienie się, że wpisaliście prawdziwe informacje.
Jasne.
Uspokój się i trzymaj się planu. Masz, wybij to i będzie git.
Dobra.
No i dobra, jesteście gotowi.
<laughs> Już po mnie!
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla.
Że co? O kurza twarz, nie słuchałem!
Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Oto wchodzi brzuch stutonowy.
Ja!
Na górze róże.
Ojeny. Nasze pierwsze morderstwo dnia, ludziska! Gratulacje dla zwycięzcy, pana... Super duper Saiyana dziesięć Goku, ludzie!
Co? Tak, tak, to ja!
Co ja zrobiłem?
Ło, też wygrałeś swój pierwszy mecz jednym ciosem?
Ta, ale to nie było pierwsze zabójstwo. Dupku.
O, też wygraliście pierwszą walkę? Ale sztos! Słyszałem, że zakończyliście to jednym uderzeniem. Czytałem o takim jednym, co wygrywa wszystkie swoje walki jednym ciosem. To naprawdę sztos. Mam na imię Sushi, ale mój tata nazywa mnie często inaczej. Na przykład Suka, Dubek, Gówno czy Pipa.
Ojeju, naprawdę chcę zabić tego brzdąca.
Bo powiedziałeś to na głos.
Ta.
Eee, cóż, miło było cię poznać. Spadamy.
Dobra, teraz wystarczy czekać, aż nas wywołają do walki.
Muszę kubkę.
Gon, nie powstrzymuj mnie.
Dobra, więc jesteśmy zbyt leniwi, żeby ustalić, kto walczy z kim i tak dalej, więc... Wybierzcie, kogo chcecie zabić i was wrzucimy do ringu.
Wybieram tego małego knypka.
Tata też mnie tak nazywa.
Następna walka jest pomiędzy tymi dwoma nowymi. Po prawej mamy mrówkowego króla łamacza, a po lewej stronie jest...
Yeah.
Sushi.
Jestem Sushi.
Wiecie, nie za bardzo godzę się na przemoc wobec dzieci, ale nie potrafię rozdzielić tych dwóch słodziaków.
Że niby co?
I nie martw się, Killua, wezmę tę walkę na serio.
Dawaj, synu! Przegraj to!
O, dobra, poddaję się.
Powtarzam. Że niby co?
Sorka, tata chce, żebym przegrał.
Nie. Nie, nie rób tego. Pozwól mi cię zabić legalnie!
Hej, jak poszła walka?
Jeśli chcesz żyć,
Boję się.
Gratuluję, dzieciaki, o jakich marzyłem.
Co?
Zamknij ryj, dzieciaka, którego nie chcę.
Kim ty jesteś?
Jestem tego czegoś opiekunem.
Oj, nie wygłupiaj się, tato.
Bo znowu naszczem do jedzenia.
Jasne, tatusiu.
Więc, dzieciaki, co powiecie na jakiś mały trening?
Trenowałeś jego? Bo jeśli tak... Nie.
Całkowicie cię rozumiem. Gdyby tylko nie geny jego okropnej matki, to byłby niezłą maszyną do zabijania, ale przynajmniej może przyjąć liścia w mordę.
Jestem najsilniejszy.
Wychodzimy.
Chyba że przyjdziecie do mojego domu. Dam wam cukierki, nauczę was nen, possę wam jaja i zapłacę długi hazardowe. Jesteście chętni?
Nen? To jakiś smak?
N- nie, jak nen. Wiesz, co to nen? Ren? Znacie Ren? Czekajcie, znacie nen? Ren, ten, Zetsu, Hatsu? Coś wam się kojarzy?
Brzmią smakowicie!
Prawda? Więc idziemy do domu!
Jej!
Go, nie! Ach, cholera.
Okej, czy jesteście gotowi na najbardziej rygorystyczny trening waszego życia?
Jej!
No dobra. Potrzymaj ten kieliszek z wodą. Jesteś zajebisty!
Więc mogę używać teraz nen?
Jasne. Aktywuj teraz ten i po prostu daj się jebnąć w twarz.
Okej, a jak mam... I teraz wiem, jak mam używać nen.
Masz cholerną rację! Teraz skop podupsko! Tatuś potrzebuje nowego synka!
Nie dasz sobie rady z potęgą moich Doritosów!
To nie przypadkiem bączki?
Jestem zmęczony tym legalnym gównem! Wywalam stąd!
Ale dopiero zacząłeś.
Co? Nieźle pierdolałeś? O rany, muszę stąd uciekać!
Gon jest zwycięzcą! Nie ma tu nikogo, kto może powstrzymać tego tytana na ringu!
No, to było coś. Jestem ciekaw, jak walka Killuy.
Nienawidzę rzeczy!
Dlaczego nienawidzisz rzeczy?
Myślisz, że chciałem tak zabrzmieć? Nabijasz się ze mnie?
Nie, nie całkiem.
To wina tego głupiego lekarza z kartą kredkową.
Chwila. Kredkową? Jak się nazywał?
Najlepszy lekarz świata Leorio?
E, kwestionujesz to?
Nie, naprawdę sam się tak nazwał! Dodając ten cholerny pytajnik na końcu własnego imienia i to wszystko jedno słowo!
Bardzo mi przykro.
Świetnie! Zapłacisz za to! Nauczę cię szacunku!
Ten człowiek nie żyje.
Killua wygrywa!
No dobrze, Gon. Wszystko, co musisz zrobić, to wygrać w następnej walce, a wtedy będziemy mogli walczyć na ostatnim piętrze.
Jej!
Aż do śmierci.
Co? Jeszcze raz?
Och, ja chcę.
A?
Witajcie, moje ziomki.
O, dzięki Bogu.
Teraz Gon, jeśli pójdziesz ze mną, możemy zacząć twój mecz.
O, długo się nie widzieliśmy, Gon. Bardzo długo czekałem. O, bardzo długo. Swoją drogą, Gonuś. Napisałem dla ciebie piosenkę miłosną.
O jeny, nie!
Ej, bo! Czas, abyś nauczył się Nien!
Chciałem się tylko wyszczać!
Będziesz mógł się odlać! Idziesz na studia, chłopcze!
Ja walę, jestem ciekaw, jak Leorio sobie radzi.
Ej, zaraz! W tej książce są cycki. A, takie buty.
It's too late to try to run. We run the city. It's my time. It's your time. Held me down, now it's don't give a fuck time. It, it, it's go time. It's show time. Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. Are you ready? Are you ready? Let's go.